Cześć! Przychodzę dzisiaj do Ciebie z recenzją nowej maszyny do szycia i jest to model J piętnaście R z serii Juno od Janome. I wydaje mi się, że wizualnie może Tobie ona przypominać inny model maszyny, czyli J piętnaście. I faktycznie wizualnie są one do siebie dość zbliżone, ale jeżeli chodzi o funkcje, to są zupełnie dwie różne maszyny do szycia. Sama naliczyłam siedem różnic. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana filmikiem o takiej tematyce, to daj znać w komentarzu. Ale wracając jednak do bohaterki dzisiejszego odcinka, zapraszam na unboxing i przedstawienie funkcji maszyny. W standardowym wyposażeniu maszyny znajdziesz instrukcję obsługi, miękki pokrowiec, rozrusznik nożny i mamy tu jeszcze woreczek z akcesoriami. Już sprawdzam, co się z nim, co się w nim znajduje. I są dodatkowe igły, trzpień na szpulkę, który od razu zamontuję, duża blokada szpulki, mała blokada szpulki, rozpruwacz, metalowy wkrętak, dwie szpulki, trzecia jest już zamontowana w maszynę i ym, zamontowana jest też stopka uniwersalna. W ręce mam jeszcze cztery stopki. Jest to stopka do obszywania dziurki, do wszywania zamka, stopka z prowadnikiem do ściegów krytych i stopka uniwersalna z zabezpieczeniem palców, która sprawia, że jest to maszyna idealna dla początkujących, dlatego że bardzo trudno, o ile nie niemożliwe, jest ym, wsadzenie palcy pod igłę podczas szycia. Taki zestaw jest naprawdę świetny na początek, ale pewnie z czasem poczujesz, że potrzebujesz czegoś więcej. I wtedy zapraszam na naszą stronę janome kropka p l, gdzie znajdziesz mnóstwo pasujących stopek do tego modelu, jak i innych akcesoriów, takich jak dodatkowy trzpień na szpulkę, dzięki któremu będziesz mógł, mogła szyć podwójną igłą. A skoro już o igłach mowa, to polecam dokupić kilka zestawów, dlatego że średni czas pracy igły to jest osiem godzin. Ona po tym czasie traci swoje właściwości, ten ścieg nie będzie już tak idealny jak powinien, dlatego ym, warto dokupić igłę, ponieważ i tak, i tak trzeba będzie ją wymienić. Zastanawiasz się pewnie, jak interpretować te wszystkie pokrętła i przyciski na obudowie maszyny, więc już śpieszę z pomocą. Zacznę od lewego boku i tutaj jest włącznik i wyłącznik. Wyżej mamy koło zamachowe, trzpień, który wcześniej zamontowałam i szpulownik. Przesunę teraz trochę w moją stronę. Tutaj jest pokrętło naprężenia nici górnej, pokrętło wyboru ściegu, pokrętło długości ściegu, wykaz programów ściegowych, Te zaznaczone czerwoną literką odpowiadają za ściegi elastyczne, czyli takie, których będziesz używać do szycia dzianin, dlatego że ścieg będzie pracował razem z materiałem i na pewno nie pęknie. W tej maszynie obszywanie dziurki odbywa się czterostopniowo. Poniżej jest przycisk szycia wstecz. Szyjąc wstecz zabezpieczysz ścieg przed pruciem. I przejdę teraz dalej. Po ściągnięciu pojemnika na akcesoria odsłania się wolne ramię maszyny, na którym szyje się na przykład rękawki i nogawki. Można przyszyć też ściągacz do bluzy. Niżej jest suwak ząbków transportera, które opuszcza się, żeby przyszyć guzik albo na przykład podczas pikowania. Zastosowano w tej maszynie chwytacz rotacyjny, który jest sporym ułatwieniem dla początkujących, dlatego że wymiana szpulki jest łatwiejsza i też od razu widać, kiedy kończy się nić na szpulce, dlatego że płytka osłaniająca jest przeźroczysta. Zastosowano tutaj też uchwyt Matic, szybko mocujący, dzięki czemu wymiana stopki trwa kilka sekund i odbywa się bez śrubokręta. I bardzo ważna rzecz, mm, nawlekacz igły. Nie trzeba już wytężać wzroku, dlatego że nawlekacz przewlecze nić przez oczko igły za nas. I bardzo ważny mały element, ten znajdujący się tutaj z boku, czyli boczny obcinacz nici. Nie trzeba sięgać po nożyczki, dlatego że zawsze obcinacz macie przy sobie. Po omówieniu funkcji czas na przygotowanie jej do szycia. I chodzi mi oczywiście o szpulowanie i nawlekanie, więc pokażę Tobie, jak to zrobić. Przygotowanie maszyny zaczynamy od szpulowania, ale najpierw trzeba ją włączyć. Teraz zakładam szpulkę z nicią na trzpień, mocuję blokadę szpulki i postępuję zgodnie ze wskazówkami na obudowie maszyny. Czyli najpierw przekładam przez ten punkt, teraz zahaczam o naprężacz, a koniec nici przekładam przez dziurkę w szpulce. Tak przygotowaną szpulkę zakładam na szpulownik, a całość przesuwam w moją stronę. Teraz naciskam na rozrusznik nożny, odcinam nadmiar nici i napełniam tyle, ile potrzebuję. Po szpulowaniu czas na nawlekanie i szpulka zostaje na trzpieniu, a nić prowadzę zgodnie ze wskazówkami na obudowie maszyny. Więc prowadzę do pierwszego punktu, Drugiego, trzeciego, zahaczam o szarpak i cztery. Teraz pokażę Wam, jak skorzystać z nawlekacza. Wystarczy go opuścić, nić zahaczyć o te dwa elementy, puścić nawlekacz i przeciągnąć pętelkę. Gotowe. Czas na montaż szpulki w bębenku. W maszynie J piętnaście R zastosowano chwytacz rotacyjny, więc będzie to naprawdę bardzo łatwe. Szpulkę nawinęłam wcześniej, więc wsadzę ją teraz w bębenek, zahaczam. Instrukcję, jak to zrobić, macie na płytce osłaniającej szpulkę. Montuję ją z powrotem i gotowe. Maszyna jest już przygotowana. Prawda, że było to łatwe, a wskazówki na obudowie maszyny bardzo pomocne? A z racji tego, że jest już gotowa do pracy, to zapraszam Ciebie teraz na część praktyczną, dlatego że jestem zdania, że nie ma dobrej recenzji bez szycia. Na początek ścieg, który cieszy się Waszym największym zainteresowaniem, czyli ścieg overlockowy. Wybrałam do tego taką cienką tkaninę, z której uszyjecie na przykład bluzkę. Ścieg overlockowy znajdziecie na tej maszynie pod literką G. Ustawiam teraz pokrętło wyboru ściegu na G, a pokrętło wyboru długości ściegu na S S. I jest to wartość, której będziecie używać do wszystkich ściegów elastycznych. Tak wygląda odszyty ścieg overlockowy. Zauważ, że szyłam dalej od krawędzi. Nadmiar materiału odetnę, a ten sposób szycia sprawia, że ścieg wygląda dobrze, a materiał się nie marszczy. Kolejnym ściegiem, który Tobie zaprezentuję, jest zygzak i pokażę go na przykładzie aplikacji, którą już wcześniej zaczęłam naszywać. Zygzak znajdziesz na maszynie pod literką C. Jest to ścieg, którego szerokość możesz płynnie regulować od B, czyli najwęższej, do C, czyli najszerszej. Ja wybieram C, a wartość długości ustawiam na jeden, dlatego że chcę, żeby zygzak był gęsty.
Tak prezentuje się naszyta aplikacja. Polecam zawsze posłużyć się fizeliną, żeby usztywnić materiał, wtedy szycie jest trochę łatwiejsze. Następny ścieg, który Tobie pokażę, to ścieg kryty i wymieniłam stopkę uniwersalną na stopkę do ściegu krytego, która jest częścią wyposażenia maszyny. Trzeba pamiętać, żeby materiał był dobrze ułożony pod stopką, żeby ścieg spełniał swoją funkcję. Znajdziecie go na obudowie pod literką E, dlatego ustawiam pokrętło wyboru ściegu na E, a pokrętło długości ściegu na trójkę. Tak prezentuje się ścieg kryty i to jest jego lewa strona, a tutaj prawa strona. Ścieg kryty najlepiej sprawdzi się przy szyciu spódnic ołówkowych i spodni garniturowych. Najlepszy efekt uzyska się po dobraniu odpowiedniego koloru nici do koloru materiału. Teraz pokażę Tobie, jak maszyna J piętnaście R szyje dekoracyjne, elastyczne ściegi. I jak już wspomniałam wcześniej, polecam elastyczne ściegi do szycia dzianin, dlatego że materiał będzie pracował razem ze ściegiem i ścieg na pewno nie pęknie. Wybieram do tego szachownicę, którą znajdziecie na maszynie pod literką D. Maszynę ustawiam na ścieg D, długość na wartość S S. Tak prezentuje się szachownica. Zauważ, że materiał nadal jest elastyczny. Tego ściegu możesz używać na przykład przy ozdabianiu bluzy. Kolejnym ściegiem, który Tobie pokażę, jest ścieg muszelkowy i w tym celu wybrałam delikatną organzę. Ścieg muszelkowy znajdziecie na maszynie pod literką G, więc ustawiam pokrętło wyboru ściegu na G, a pokrętło długości ściegu na czwórkę. Teraz zmienię wartość ustawienia z czwórki na dwójkę.
Tak prezentuje się efekt ściegu muszelkowego. Tutaj mamy ustawienia na czwórkę, tutaj na dwójkę. Ścieg muszelkowy najlepiej sprawdza się na cienkich materiałach ułożonych na skos. Wspominałam Tobie wcześniej o szyciu podwójną igłą, więc teraz pokażę Tobie, jak nawlec nić i jak szyje maszyna. Zaczynam od włożenia trzpienia i zamontowania drugiej szpulki z nicią. Nić prowadzę tak jak normalnie, z jedną małą różnicą. Na ostatnim etapie zahaczam o drugi haczyk, a nić przekładam sama, nie mogę pomóc sobie nawlekaczem. Podwójną igłą szyje się najczęściej dzianiny. W ten sposób wykończysz brzeg bluzki albo bluzy. Ja ustawiłam ścieg na A, czyli prosty ścieg stebnowy. Można również szyć ściegami dekoracyjnymi, pamiętając jednak o tym, żeby sprawdzić kołem zamachowym, czy igła nie obija się o stopkę. Tak prezentuje się ścieg z prawej strony, a tak z lewej. Wiesz już, jak przygotować ją do pracy, co wchodzi w skład wyposażenia i jakie ma funkcje J piętnaście R. Więc czas na małe podsumowanie. Jeżeli jesteś osobą początkującą, która szuka maszyny na użytek domowy, to ten model będzie bardzo dobry właśnie dla Ciebie. Dlatego, że jest intuicyjna i solidna, na pewno posłuży Tobie przez wiele lat. A dzięki stopce z zabezpieczeniem palcy możesz szyć razem ze swoim dzieckiem. Myślę, że na pewno zaowocuje to w ciekawie spędzone wspólne chwile, bo kto wie, może bombki na choince będą uszyte przez Was, albo uszyjecie jakiś organizer na biurko. Możliwości jest naprawdę wiele. Jeżeli masz jakieś pytania co do tej maszyny, to zapraszam, zadaj je w komentarzu pod tym filmikiem. To by było na tyle w dzisiejszej recenzji. Do zobaczenia w kolejnej. Cześć!